Dzień dobry Państwu, Beata Chmielowska-Olech. Jutro na zachodzie, w centrum i w Bieszczadach deszczowo, na północy kraju burza od piętnastu do osiemnastu stopni i więcej o pogodzie powiemy już za chwilę. A teraz zaczynamy Teleexpress w czwartek, dwudziestego pierwszego października. Obrady były długie. Ogłoszenie wyników odbyło się w środku nocy. siedemnastoosobowe jury pod przewodnictwem profesor Katarzyny Popowej-Zydroń zdecydowało, że zwycięzcą osiemnastego konkursu Chopinowskiego został Kanadyjczyk Bruce Liu. Czwarte miejsce zajął Polak Jakub Kuślik. W związku z finałowym koncertem laureatów konkursu Chopinowskiego zmienia się wieczorna ramówka T V P jeden i T V P dwa. Wyjątkowo na antenie dwójki pojawią się czwartkowe programy T V P jeden i tak o dwudziestej trzydzieści pięć w T V P dwa Leśniczówka, o dwudziestej pierwszej na sygnale, o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeden sprawa dla reportera Elżbiety Jaworowicz, a o dwudziestej drugiej piętnaście magazyn śledczy Anity Gargas. I zmiany te dotyczą tylko dzisiejszego dnia. A teraz kolejne tematy. Przerzut nielegalnych imigrantów na zachód odbywa się w sposób zorganizowany, a za procederem najczęściej stoją grupy przestępcze. Tak informuje Straż Graniczna. Od początku roku zatrzymano ponad czterystu organizatorów nielegalnej migracji. Teraz o załamaniu pogody. Cztery osoby zginęły, sześć jest rannych. To tragiczny bilans wichur, które przechodzą nad Polską. Pięć tysięcy razy interweniowali strażacy. Rosnące ceny energii w całej Europie. Głównym tematem pierwszego dnia szczytu liderów Unii Europejskiej w Brukseli polska delegacja z premierem na czele ma już za sobą spotkania dwustronne z prezydentem Francji, kanclerz Niemiec i premierem Hiszpanii. Wracamy do kraju Twoje światła, nasze bezpieczeństwo. Ruszyła kolejna odsłona kampanii, która ma zwrócić uwagę kierowców na oświetlenie pojazdów. Dobrze ustawione światła mogą uratować życie. Kolejne tematy już za chwilę, na przykład o tym, jak kobiety radzą sobie w terenie, a konkretnie w terenówkach podczas rajdu. A co jeszcze? Sprawdźmy. Są świadectwem naszych dziejów, a także źródłem wiedzy. Kolejne dziesięć obiektów zostało wpisanych na listę pomników historii. Okolicznościowe tablice gospodarzom tych miejsc wręczono w Pałacu Prezydenckim. Trzy lata temu robotnicy remontujący wieżę kościoła w Lutmierzu przypadkiem odkryli metalową tubę zawierającą dokumenty oraz banknoty. Nie miały dużej wartości materialnej, ale za to ogromne znaczenie historyczne. Sport w Teleexpressie zaczynamy od piłkarskiej Ligi Mistrzów. Kolejne trzy punkty na swoje konto dopisał Bayern Monachium. W Lizbonie pokonał Benfikę cztery do zera. Muzyka, a w niej Marek Sierocki z gościem, świetnym pianistą, kompozytorem i liderem zespołu, zespołu jazzowego. Panowie porozmawiają o najnowszych nagraniach formacji. Cześć, Marku.
Co łączy Warszawę z wielkopolskim Turkiem? Otóż palma. Po remoncie na rondzie ktoś z mieszkańców ustawił doniczkę z żywą juką. Starostwo podchwyciło pomysł i od jakiegoś czasu w Turku zrobiło się jak w Las Palmas. No, prawie. No to na koniec buty dziecięce. Proszę bardzo, ciekawy model, bo z opisu wynika, że buty posiadają wyjście na słuchawki. No cóż, do tej pory dzieci wychodziły na przykład na plac zabaw, a teraz mają wyjście na słuchawki. Dobrego popołudnia, do zobaczenia w Teleexpressie Ekstra. Jutro Rafał Patyra. Do widzenia. Pora na Teleexpress Ekstra, w nim masa ciekawych informacji. Zaczynamy. Skończył się Międzynarodowy Konkurs Pianistyczny imienia Fryderyka Chopina. Znamy zwycięzcę, ale poznaliśmy także wiele innych obiecujących nazwisk, które na pewno namieszają w muzycznym świecie. Codziennie na polskich drogach dochodzi do wypadków. Wszystko przez nieodpowiedzialnych kierowców. Walczą z nimi policjanci drogówki, a jak duży to problem, pokazuje lubuska grupa Speed. Ku przestrodze publikuje filmy nagrane w ostatnim czasie. Z przemytu na wystawę spreparowane motyle i chrząszcze, szesnaście chronionych gatunków przekazało właśnie Uniwersyteckiemu Centrum Przyrodniczemu w Białymstoku Krajowa Administracja Skarbowa. Są białe i czerwone znicze, bo o nich mowa, już dotarły z Polski na Ukrainę. W akcję Światełko Pamięci dla Łyczakowa zaangażowali się między innymi uczniowie, przedszkolaki, strażacy czy panie z kół gospodyń wiejskich. Moc natury wykorzystana przez naukowców z Uniwersytetu Rzeszowskiego odkryli, jak skutecznie wykorzystywać lecznicze właściwości jedzenia. Na początek pod lupę wzięli warzywa i owoce. W Teleexpressie Ekstra za chwilę dziarska siedemdziesięciolatka z Meksyku, której pasją jest sadzenie drzew. A co, o czym jeszcze powiemy, to zobaczmy. Jej pracę można podziwiać między innymi w Bazylei, Lucernie czy Londynie. We Włocławku jej dzieło znajduje się naprzeciwko pracy Józefa Mehoffera. Wir-, witrażystka Elżbieta Bednarska obchodzi jubileusz pięćdziesięciolecia pracy. To obrazowy przykład kreatywnej lekcji historii Nysa. Za pomocą komiksu przybliża historię osady, jej rozwój od czasów średniowiecznych oraz dalszą ewolucję już jako miasta. A, ale do tego jest wskazana dobra pogoda, jaka będzie jutro w Tamie na... Ma siedemdziesiąt lat i śmiało patrzy w przyszłość. Pewna Meksykanka postanowiła, że przyczyni się do posadzenia miliona drzew. Dała sobie na to dekady, zebrała wokół siebie odpowiednich ludzi i zaczęła wcielać plan w życie. Sport w Teleexpressie Ekstra. Hokeiści Saint Louis Blues wygrali trzecie z rzędu spotkanie w lidze N H L. Tym razem pokonali na wyjeździe Vegas Golden Knights trzy do jednego. Na brak emocji nie mogą narzekać kibice Philadelphia Flyers. W trzech dotychczasowych spotkaniach ich zespołu padło dwadzieścia pięć goli, z czego aż dziewięć w ostatnim spotkaniu z Boston Bruins.
No i teraz muzyka. dwadzieścia pięć lat temu premierę miało widowisko muzyczne Rock and Roll Circus grupy The Rolling Stones. Koncert na arenie cyrkowej, mimo że uczestniczyły w nim największe brytyjskie gwiazdy rocka swojej ery, czekał na to aż dwadzieścia osiem lat. Więcej Marek Sierocki. Rolling Stonesi dzisiaj na koniec. Za chwilę program O co chodzi prowadzi Magdalena Ogórek, a jutro tutaj Rafał Patyra. Dobrego popołudnia, do widzenia.